Tu stacja Ajurweda. Porozmawiajmy holistycznie.
Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć trochę więcej o doszy Vata. Ale nie byłabym sobą, gdybym tego nie umieściła w kontekście biznesowym, czyli jak zachowują się osoby z dominacją doszy Vata, pracując w firmie. Jakiejkolwiek. To może być szkoła, to może być korporacja, to może być inne miejsce pracy, ale będę się odnosiła właśnie do takich pracowych zachowań. Wiesz już na pewno, że mamy w ajurwedzie trzy dosze, Vata, Pitta i Kapha, i one mają określone cechy. Mówiłam Ci już wielokrotnie o tych cechach i dzisiaj nie będzie inaczej, ponieważ waty, pity i kafy, czyli osoby, które mają albo dominację doszy vata, albo dominację doszy pita, albo kafa, zachowują się zupełnie inaczej w środowisku zawodowym. Jak je rozpoznać? Jak nimi zarządzać? To jest pytanie wielu szefów i dzisiaj troszeczkę opowiem Ci o tym, jak to właśnie z tymi watami jest. Na początek trochę przypomnienia, że waty można często rozpoznać po wyglądzie. To jest taki na ogół szczupły wygląd, tak? To są szczupłe osoby, którym ciężko jest przytyć, które są, jak to mówimy, wiatrem podszyte, bo dosza vata to nic innego jak połączenie żywiołów przestrzeni i powietrza, więc to wiatrem podszyte to takie jest bardzo charakterystyczne określenie. To mogą być właśnie takie szczupłe osoby, ale też z cienkimi włosami, łamliwymi paznokciami. To mogą być osoby, którym jest wiecznie zimno, które się łatwo przeziębiają, chodzą zasmarkane pół roku. To mogą być takie osoby. Natomiast nie chciałabym, żebyśmy dzisiaj tutaj zatrzymywali się przy wyglądzie, dlatego że ten wygląd nie zawsze jest adekwatny do tego, co się dzieje w umyśle. I jeśli mówimy o doszy vata i doszy vata w pracy, to bardzo często mam tutaj na myśli cechy bardziej psychiczne niż fizyczne, bo znam sama wiele takich osób, które z wyglądu przypominają zupełnie inne dosze, są bardziej pita albo nawet czasem bardziej kafa, a jednak na umyśle dominuje vata. I co to znaczy, jeśli dominuje vata? Po pierwsze, vata dominuje wtedy, kiedy mamy do czynienia z osobą bardzo kreatywną. Bardzo kreatywną, czyli potrafiącą znaleźć bardzo nietypowe rozwiązanie w różnych sytuacjach. Lata mi mucha.
które wymyślają rozwiązania bardzo szybko też, ad hoc, bo i pita i kafa potrafią wymyśleć fajne, niestandardowe rozwiązania, ale wata zrobi to najszybciej. Zrobi to po prostu w mgnieniu, mgnieniu oka przysłowiowym. Waty będą miały te niestandardowe pomysły, ale też bardzo w ogóle lubią różnorodność. Czyli będą angażowały się w wiele różnych przedsięwzięć z bardzo różnych kierunków, z bardzo różnych obszarów. To nie tylko są urodzeni marketingowcy, chociaż tam spełniają się waty zdecydowanie najlepiej, ale przecież mamy waty też w zupełnie innych branżach. To będą te osoby, które będą poszukiwały po prostu rozwiązań i będą się rzucały na nowe tematy. Jak się coś nowego pojawi, a to może jakieś dofinansowanie, to sprawdźmy, jak to można wykorzystać. A jeżeli mamy nowy produkt, to zastanówmy się, jak można go wypromować. A jeśli nowego klienta, to co można zrobić, żeby ten klient był zadowolony i żeby to było inne niż to wszystko, co miał od naszej konkurencji. To właśnie za to będzie odpowiedzialna zapewne wata. O to świetnie zadba. Ponieważ waty lubią różnorodność, to lubią też zmiany w pracy. I te zmiany mogą dotyczyć y, miejsca, w którym siedzą, zespołu, w którym pracują. Lubią też zmiany przełożonych, lubią zmiany, jeśli chodzi o kolegów, koleżanki, natomiast one się też trochę przywiązują do pewnych osób. Jeżeli ktoś jest dla nich dobry, i co to znaczy być dobrym dla waty w pracy, to też o tym jeszcze powiem, to waty się przywiążą, już nie będą chciały takiej zmiany, czyli to będzie taki stały punkt w ich życiu, bo waty tych stałych punktów w życiu bardzo potrzebują. Waty też bardzo lubią podróżować. To jest taka osoba, która chętnie będzie na stanowisku sprzedażowym, na przykład przedstawiciela handlowego. Będzie bardzo chętnie jeździła codziennie w trasy, odwiedzała nowych klientów, starych klientów, ale najchętniej nowych. To są ci urodzeni hunterzy, a nie farmerzy, czyli nie ci uprawiający swoje poletko codziennie, systematycznie, bo to zupełnie inne dosze. Natomiast waty bardzo chętnie będą wyszukiwały nowych klientów. Chętnie też podróżują dalej, nie tylko w okolicach swojego obszaru, ale też w ogóle chętnie wyjeżdżają. Waty bardzo lubią krótkie urlopy i waty będą tymi, które najczęściej będą prosiły o wolne piątki, żeby sobie przedłużyć weekend i na przykład wylecieć gdzieś na dwa trzy dni za granicę, zwiedzić jakieś miasto, po czym rzucić się od poniedziałku znowu w wir pracy.
Ale ponieważ waty te piątki często biorą wolne, to też zarywają noce, żeby wykonać swoją pracę, którą wzięły na siebie albo która została im zlecona, i tą pracę wykonują w późnych godzinach. To im kompletnie nie służy i bardzo je rozregulowuje. Mówiłam Ci w kilku ostatnich odcinkach o rytmie, o rytmie dobowym, rocznym, o rytmie życia, więc wiesz, jak to waty może rozregulowywać, jeżeli nie trzymają tego rytmu. Waty też w ferworze zadań, które albo im zlecono, albo wzięły je na siebie, zapominają bardzo często o jedzeniu i o piciu, w związku z czym jeszcze bardziej wytrącają się z równowagi. Są bardzo wrażliwe. To są osoby, które będą bardzo czułe na krytykę, która może być po prostu opisem sytuacji, a wata odbierze to jako pewną krytykę własnej osoby, to, że być może czegoś nie dowiozła, nie dostarczyła. I waty się wtedy pogrążają w smutku, reagują emocjonalnie, potrafią się bardzo szybko rozpłakać. To są te osoby, którym przysłowiowo mina rzednie, czasem jak się do nich mówi. Bardzo łatwo się z nich czyta, co się z nimi dzieje. Więc bystry obserwator, dobry szef z pewnością zauważy zmiany emocjonalne u swojego podwładnego, którym właśnie jest osoba z dominacją doszy Vata. Waty są takimi bardzo wdzięcznymi pracownikami, to znaczy one cokolwiek się im da, to bardzo chętnie wezmą, zrobią, byle nie były to jakieś bardzo rutynowe zadania typu księgowanie albo przekładanie faktur. Też nie są zbyt dobre w takich wyliczeniach matematycznych, bo są po prostu nie do końca staranne w takich rzeczach. One idą bardziej w ten świat kreacji, co powoduje nieco chaosu, ale są w tym rzeczywiście niezastąpione. Jeżeli potrzebowałbyś, potrzebowałabyś osoby, która coś rozkręci, coś wymyśli, to Wata będzie tą idealną osobą do rozpoczęcia projektu. Bynajmniej nie będzie tą osobą, która ten projekt zakończy. O tym będę mówiła w kolejnych odcinkach, kto projekt skończy, kto dowiezie go na czas i w dobrej jakości. Pewnie się już trochę domyślasz, bo słuchasz mnie pewnie nie pierwszy raz, to wiesz, kto to może być, ale to w następnym odcinku, dzisiaj o wacie. No więc waty wszystko kręci, przysłowiowo mówiąc, tak? Wszystko je, im się bardzo podoba, w związku z czym będą brały tego dużo. No ale to ma swoją oczywiście niestety też gorszą stronę.
Bo jeżeli biorą waty na siebie zbyt dużo, a jeszcze mają to zamiłowanie takie do um, właśnie podróży, do brania wolnych piątków, to niekoniecznie będą dostarczały swoje zadania na czas. I albo się to bierze, albo się tego nie bierze i wtedy trzeba zmienić osobę. Natomiast waty można rzeczywiście wykorzystać dla i pomysłowości, dla, dla kreacji, a niekoniecznie do tego, żeby to było do, zrobione w super jakości, bo to nie wata, i nie na czas, bo to też nie wata. Waty w pracy będą się spóźniały na spotkania albo w ogóle o nich zapominały. I nagle wywołane telefonicznie albo sobie skojarzą, że miały gdzieś być na jakimś spotkaniu i się włączą na przykład zdalnie, albo przyjdą spóźnione, albo, i to jest to najgorsze, co może się zdarzyć, czyli nie odbiorą w ogóle telefonu, bo przypomną sobie, faktycznie było to spotkanie, no ale będzie im już głupio dołączyć, w związku z czym nie przyjdą w ogóle. I to te waty niestety często praktykują. To jest ta strusia taka polityka, chowanie głowy w piasek i niechęć do przyznawania się, że hmm, zapomniały. A one często po prostu zapominają, bo zajmują się wieloma rzeczami naraz. Waty w trakcie spotkań czy w trakcie pracy w ogóle są, tak jak wspomniałam, już bardzo emocjonalne, ale to ma też taką, taki objaw, że bardzo podnoszą głos. To są te osoby, które czasem potrafią piskliwym głosem domagać się swoich praw i one będą walczyły o swoje, będą się upominały, że coś im zostało obiecane, coś miały dostać, jakiś projekt albo cokolwiek innego. I to będą właśnie waty, które będą bardzo tak wyraźnie przypominały o tym, że coś miały mieć. I to będzie wyrażone głosem podniesionym najczęściej, który nie będzie miał związku z tym, że ktoś czegoś zapomniał i to nie będzie w formie pretensji, tylko bardziej w emocjach waty. To będzie się do niej, do niego odnosiło. Waty też y, poproszone o jakąś wypowiedź będą mówiły szybko. Jeżeli to jest jeszcze temat, który kochają, to będą mówiły w ogóle szybko i czasem kompletnie niezrozumiale, bo waty niekoniecznie mają taką zdolność storytellingu, czyli takiego opowiedzenia od początku do końca po kolei tego, na czym się znają. To będzie takie chaotyczne skakanie po tematach. To będą też takie momenty, w których, ale zaraz, zaraz, jeszcze raz, jak to było, tak? Czyli będziemy prosić te waty o to, żeby powtórzyły, żeby powiedziały jeszcze, dlaczego coś się stało, jak to się stało, to jak to było, od czego się zaczęło.
I warto tymi watami troszeczkę sterować, bo one mają taką tendencję właśnie do wyrzucania z siebie informacji, wyrzucania z siebie pewnych tematów, a niekoniecznie takiego bardzo poukładanego w punktach e, opowiadania czy wymieniania pewnych rzeczy. Więc posterujcie, drodzy szefowie, watami, to teraz zacznij od tego, a potem powiedz mi to, a na samym końcu to. A najlepiej po prostu wacie zadawać pytania i powiedzieć, dobra, to teraz już wiem, a teraz pójdźmy dalej, bo waty mają też taką tendencję do rozgadywania się, tak? I zapętlania się w tej swojej opowieści i opowiadania dużo. I czasem to może być męczące. Mam taką koleżankę, której staram się nie zadawać pytań, bo wiem, że czeka mnie przynajmniej godzinna opowieść o pewnych rzeczach. I jeśli nie mam czasu, to tych pytań nie zadaję. Więc y, starajcie się, proszę, staraj się, jeżeli masz taką watę w swoim otoczeniu, rzeczywiście kierować ją pytaniami, jeżeli chcesz uzyskać konkretną odpowiedź. Y, waty, tak jak powiedziałam, niestety nie są mistrzami jakości. Pewne rzeczy potrafią zrobić bardzo szybko i rzeczywiście są to bardzo kreatywne rozwiązania, natomiast ta jakość nieco kuleje, o terminowości już nie wspominając. I to jest czasem, ma się wrażenie, że to jest trochę po łebkach zrobione. Że tam było dużo dobrych pomysłów, dużo takiej pracy koncepcyjnej waty, ale która w pewnym momencie tak jakby po prostu się przerwała. Tak? Czyli wata straciła zapał, wacie już się być może nie chciało, być może się rzuciła na inną pracę, być może obiecała sobie, że wróci, ale już nie wróciła, w związku z czym dostarczy to, co, to, co wymyśliła i to jest fajne, ale nie do końca zrobione jakościowo dobrze, a przynajmniej nie tak, jak inne dosze by oczekiwały, w szczególności pita. Więc jeśli jesteś szefem, szefową takiej waty, to zobacz, jak możesz tę kreatywność jej wykorzystać, nie wymagając super jakości, a do jakości przeznaczając kogoś innego. No i to, co wata robi, to jeżeli ma do wykonania jakieś projekty, na przykład graficzne, bo to często są takie osoby, które takimi rzeczami się zajmują, to tam jest zdecydowanie większe skupienie na estetyce niż na właśnie jakości. Tam się często zdarzają literówki, więc zwróć uwagę, żeby sprawdzić po wacie, co zrobiła, ale sprawdzić najlepiej raz w trakcie pracy i dopiero potem pod koniec, bo waty bardzo nie lubią być kontrolowane. Waty twierdzą, że zabija to ich kreatywność i rzeczywiście trochę tak jest, że nadmierna kontrola waty po prostu irytuje, wyprowadza je z równowagi i przestają chętnie pracować. Mówią, że jak mam być zmuszana czy zmuszany, to tego robić w ogóle nie będę. Więc warto zwrócić uwagę na to, żeby tą swoją nadmierną kontrolę, jeśli być może masz taką watę u siebie, na przykład w zespole, a masz tendencję do kontroli, a niektóre dosze to mają, to dać wacie więcej przestrzeni. Ona ewidentnie za to będzie wdzięczna. Waty tej kontroli rzeczywiście nie lubią. A jeżeli już kontrola, to robiona w taki bardzo dyplomatyczny sposób. Powiedz mi może, co zrobiłaś, droga wato. Pokaż mi już jakiś wstępny projekt, pogadajmy na ten temat, co jeszcze planujesz. Także w taki bardzo delikatny sposób warto z watą rozmawiać, bo jak już wiesz, waty są emocjonalne i mogą wziąć to za krytykę swojej pracy, swojej osoby, a to przecież wcale nie o to chodzi. Waty także czasem wykonują pracę kompletnie bez sensu, ponieważ nie czytają ze zrozumieniem. Podobnie jak czasem wykonują pracę po łebkach, tak też czytają po łebkach. Więc jeżeli zlecasz wacie jakieś zadanie, to najpierw jej to napisz, a potem jej to wytłumacz, a potem poproś, żeby powtórzyła, co ma zrobić. Bo waty nie skupiają się kompletnie na tym, co czytają i zrozumieją tak naprawdę to, co same chcą zrozumieć. Czyli jeżeli jest zlecenie zawierające kilka punktów, to waty wybiorą z tego, z tego to, co najbardziej im będzie odpowiadało, a niekoniecznie to, co ma być zrobione. Zakładają natomiast w ogóle takie dobre intencje ludzkie i cokolwiek im się zleci, one do tego z entuzjazmem będą podchodziły, bo założą, że to jest dla ich dobra i że to będzie coś fajnego i też często się rozczarowują, bo ludzie waty wykorzystują tą ich emocjonalną stronę, tą taką ich dobroduszność, tą taką chęć e, zrobienia czegoś nowego. E, Inne dosze czasami potrafią to wykorzystać i waty wtedy bardzo emocjonalnie do tego podchodzą. E, Na początku mają sobie entuzjazm, potem się rozczarowują i cierpią. Najzwyczajniej w świecie waty cierpią.
No i teraz trochę już powiedziałam o tym, jakim możesz być szefem, jaką możesz być szefową dla takiej waty, która ma w sobie i kreację, i chaos, i pomysły, i szybkie nudzenie się, to jest ten przysłowiowy słomiany ogień, ale też takie dobre serce, bardzo dużą emocjonalność. No jak tu taką osobą zarządzić, czy też osobami? Bo dosza wata dominująca to może być też dominująca w danej osobie w tej chwili. Czyli mówiąc wprost, to może być osoba z zupełnie inną doszą dominującą, ale z watą podniesioną i reagującą zupełnie inaczej niż by reagowała w danym momencie, gdyby była sobą. No więc jak zarządzać tymi watami? No więc przede wszystkim warto mieć zrozumienie dla tej waciej, watowej niestabilności. Bo ta niestabilność to jest coś, co wacie będzie zawsze towarzyszyło. To takie zobowiązanie się, a potem niedowiezienie, niedostarczenie na czas. To jest coś, co będzie zawsze bardzo dla niej charakterystyczne. Nie warto się na to obrażać. Warto natomiast wykorzystać u waty te zupełnie inne strony. Jak wiesz, że jest jakiś projekt, który ty, twój zespół musicie dostarczyć na czas, to daj watę na samym początku. Tak? Niech ona rozkręci to. Niech ona wymyśli coś, co będzie zupełnie niestandardowe, co będzie nowatorskim rozwiązaniem. Ale resztę pracy, czyli rozkręcenie takie już środkowe projektu i zakończenie go daj innym osobom. A wacie pozwól odpocząć. Wcale nie rzucaj jej od razu do następnego projektu. Wata by chciała, ale ona w tych nowych projektach się po prostu zapędza. To, co możesz zrobić dla waty, to po takiej intensywnej pracy, szczególnie jeśli jest mało czasu i wata musi rzeczywiście się sprężać, to pozwól jej kreatywnie pomyśleć, a potem daj jej odpocząć. Daj jej ten piątek wolny, pozwól jej posiedzieć w domu, daj jej coś zupełnie nie tak ambitnego, jak wata by chętnie zrobiła, czyli nie tak kreatywnego, czyli takie jakąś pracę powtarzalną, byle nie za długo i nie za często, żeby wata odpoczęła, żeby wata nabrała sił, żeby wata wróciła do swojego rytmu dobowego, bo to jest dla waty bardzo ważne. Zadbaj w tym czasie o to, żeby wata, zarówno w trakcie projektu, jak i już po zakończeniu, zadbaj o to, żeby wata Jadła na czas, zabieraj ją na lunche w pracy, jeżeli masz taką możliwość. Przypominaj o tym, że można wyjść do kuchni i napić się wody, bo Vata w ferworze swojej kreacji kompletnie będzie o tym zapominała. Czyli będzie siedziała przy biurku tak długo, jak będzie miała przysłowiową wenę, nie patrząc na to, że nie ma nic do picia na biurku, że pora lunchu już dawno minęła, ona dalej będzie siedziała. Zadbaj o to, że, żeby coś zjadła i wypiła. Vata ci się odwdzięczy tą kreatywnością w kolejnym projekcie. Ale pamiętaj o odpoczynku, ona go bardzo będzie potrzebowała. Waty jadą na bardzo wysokich obrotach. Czasem mówimy w korporacjach o tym, że jadą sto pięćdziesiąt dwieście na godzinę i one rzeczywiście takie są, ale waty po takim speedzie przysłowiowym potrzebują bardzo dużo odpoczynku. Pozwól jej na to, pozwól jej na regenerację. Daj jej do pomocy innych ludzi. Jeżeli wiesz, że Vata tego sama nie dźwignie, a możesz sobie na to pozwolić jako szef, szefowa, żeby stworzyć zespół projektowy, to Vata powinna być jednym z elementów, jednym z członków tego zespołu, ale innymi osobami zaangażowanymi w ten projekt powinny być już inne dosze. I powiem Ci w następnych odcinkach, jakie dosze do czego wykorzystywać, tak? I to nie mówię tutaj o takim utylitarnym podejściu, ale mówię po prostu o tym, jak budować zespół. Więc Vata na sam początek i, i to warto, warto pamiętać. Wacie poz-, po-, warto pozwolić pracować z domu. Byle nie za często. Vata się regeneruje u siebie w domu, Vata ten czas wykorzysta na przeplatanie pracy kreatywnej z zrobieniem prania, wyjściem na spacer. I ona ten czas dobrze wykorzysta, nie musisz jej tutaj kontrolować. Natomiast nie rekomendowałabym, by Wacie pozwolić sto procent pracować z domu. Jeżeli pracujesz w takiej organizacji, która ma takie zasady pracy hybrydowej, to Vata fajnie, żeby dwa, trzy razy w tygodniu przyszła do pracy. Bo ona być może sama nie zdaje sobie sprawy, ona Vata, ale mówię o, o nim albo o niej, że Vata bardzo potrzebuje ludzi. Potrzebuje ludzi, żeby się nakręcić sama, ale też żeby nakręcić innych ludzi. To będzie ta najbardziej towarzyska osoba w firmie. To będzie ta osoba, która ci imprezę integracyjną rozkręci swoim entuzjazmem, swoim takim wielkim zaangażowaniem. Vata do życia potrzebuje innych osób. Jeżeli pozwolisz jej pracować tylko i wyłącznie z domu, to ten pierwszy okres będzie bardzo kreatywny, a potem jej kreatywność zacznie spadać, bo nie będzie interakcji, nie będzie wymiany pomysłu, nie będzie tego sparingu myślowego, który Vata sobie bardzo ceni. Bo Wacie wystarczy rzucić czasem jedno zdanie i ona na tej podstawie zbuduje fantastyczną rzecz. Ale to jedno zdanie pada od kogoś innego.
I jeżeli ta nasza wata pracuje z domu i nie ma takiego sparring partnera, i to najlepiej w kontakcie fizycznym, bo przecież praca online polega na tym, że się spotykamy z ludźmi online, to mimo wszystko w wacie potrzeba spotkań takich fizycznych, face to face, żeby mieć wokół siebie ludzi, żeby wymienić poglądy, żeby podyskutować o zupełnie błahych sprawach, bo w trakcie rozmów o takich błahostkach w wacie przychodzą do głowy świetne pomysły. Wykorzystaj to i jeżeli wata nie chce przychodzić do pracy, spróbuj ją zachęcić, zobacz, co lubi. Być może warto ją skusić właśnie jakimś fajnym lunchem, czy spotkaniem z ciekawym człowiekiem, czy w ogóle zebraniem zespołu, ale watę trzeba ściągać do firmy. Nie pozwolić jej przysłowiowo zgnić w domu, bo ona tego nie zniesie, choć być może czuje się w tym domu najlepiej. Mówiłam już o kontroli. Wata tej kontroli nie lubi. Wata też bardzo chętnie w swoim tempie i w swoim czasie będzie wysyłać fragmenty projektów do sprawdzenia, ale tylko wtedy, kiedy ona już jest na to gotowa. Więc warto po prostu pytaniami troszeczkę tą watę postymulować i namówić ją na opowiedzenie o swoim pomyśle, o swoim projekcie i też wysłuchać. Wata lubi być wysłuchana, choć te opowieści, tak jak już Ci mówiłam, czasem bywają chaotyczne. Punktuj, tak, punkt pierwszy to, punkt drugi coś innego. Ale wata ewidentnie potrzebuje się trochę wyspowiadać czasem z, z tego, co robi. Byle nie za często, byle nie miało to rzeczywiście znamion kontroli. To wszystko składa się na taki obraz szefa, szefa waty, który musi być wyrozumiały i powinien być bardziej przyjacielem niż szefem. Czyli delegować zadania, zorganizować pracę tak, by kreatywne pomysły waty wprowadzał ktoś inny, nie ona sama, bo w egzekucji wata jest słaba. I z taką dużą wyrozumiałością dla tej emocjonalności, dla takiego chaosu, które, które wata ma w sobie. Ale to będzie bardzo wdzięczny pracownik, jeżeli dasz jej to. Dasz jej przestrzeń którą ona ma w sobie i ona tej przestrzeni wokół też potrzebuje, ale którą zachęcisz do kontaktów towarzyskich, e, którą namówisz na lunch, której dasz wolne piątki, której pozwolisz jechać w niestandardowym terminie na urlop. To jest to wszystko, czego Vata będzie potrzebowała. Dbaj o nią, bo to jest bardzo cenny zasób w firmie. Absolutnie wyjątkowy. Nikt tak nie rozkręci projektu jak Vata. Ale też nikt go, żadna czy żadna Vata go nie skończy. Więc zachęcam Cię do bycia wyrozumiałym dla niestabilnej Waty. A o picie i kafie w pracy w kolejnych odcinkach. Dziękuję Ci pięknie za wysłuchanie. Życzę Ci cudownych wat w pracy.
Dziękuję za wspólne wysłuchanie podcastu. Stacja Ajurweda. Porozmawiajmy holistycznie.